Witajcie, dzisiaj krótki filmik z zakręcenia kilku śrub klejem do gwintów niebieskim. Oczywiście jest to wersja średnio demontowalna, czyli w przyszłości będziecie mogli odkręcić to kluczem, ale zabezpiecza to przed odkręcaniem, w przypadku jakichś drgań na przykład, czyli można też wkręcać gwinty calowe. Tutaj trzeba się mniej więcej trzymać w tych standardowych wersjach do około M40 w przypadku drobnozwojowego gwintu, czyli tego standardowego. W przypadku calowych, no to tutaj mniej więcej tam przyjmujemy około 1,5 cala, ponieważ tak naprawdę największym wyznacznikiem jest wypełnienia szczelin, czyli 0,25. Każdy gwint powinien być odtłuszczony na alkoholu izopropylowym lub na acetonie. Bierzemy w przypadku tak zabrudzonych gwintów jak tutaj, pamiętajcie o tym, że sam aceton może nie wystarczyć. Wtedy warto wziąć nawet delikatną szczotkę miedzianą lub mosiężną, jeżeli jest to możliwe, i wyczyścić w środku. Zobaczcie, jak się sypie. Jeżeli całość mamy wyczyszczoną, to przechodzimy do nakładania kleju. Ja tu mam taką nawet małą porcję starczającą w zależności od śrub nawet do kilkudziesięciu takich małych. Później są większe opakowania. Nakładamy na pierwsze 2-3 gwinty porcję po to, żeby w momencie, kiedy będziemy dokręcać śrubę, całość została rozprowadzona i zostawiamy do utwardzenia. Teraz weźmiemy większy gwint i także zostawiamy do wyschnięcia. Gwint calowy, to znaczy tutaj mamy złączkę jedną, 3/8 bodajże. I to samo, czyli nakładamy sobie na te pierwsze 2-3 gwinty, tak żeby przy nakręcaniu klej się ładnie rozprowadził.
Skręcamy albo ręcznie, czyli tak jak ja teraz, po prostu siłą ręki, ale jeżeli potrzebujecie, bo musi to być w jakiś tam wymiar skręcone, no to oczywiście klucza można użyć też. I ciekawy przypadek, tutaj mamy śrubę, to znaczy nakrętkę, która jest ślepa, czyli zaślepiona. Możecie też mieć jakiś element, na przykład chociażby bloku, chociaż ta akurat wersja do bloku silnika się nie nadaje, trzeba będzie użyć tej mocniejszej. To w tym wypadku, żeby w momencie, kiedy wkręcamy klej, nie możemy nałożyć na pierwsze 2-3 gwinty, ponieważ on będzie poprzez powietrze, które się znajduje, wychodził na wierzch. Dlatego to robimy na odwrót, czyli dajemy na gwint w środku, na samym końcu. Można też przesmarować troszkę. Zobaczcie. I dopiero teraz bierzemy i wkręcamy. OK. Pamiętajcie o tym, że tutaj czasy są uzależnione od tego, jaka jest zawartość żelaza w danym zwoju. Dlatego im więcej go będzie, czyli zwykłe stalowe będą najszybciej, no a później, jeżeli są jakieś inne, skrajnością jest na przykład stal nierdzewna, to lub aluminium. Pamiętajcie o tym, że utwardzanie będzie kleju bardzo długie. W przypadku, jeżeli mamy gwinty, które są na przykład ze stali nierdzewnej, gdzie tego żelaza jest bardzo mało, to trzeba pamiętać o tym, żeby najlepiej użyć aktywatora 11 do szybszego utwardzenia, czyli pryskając sobie na drugą stronę, po której będziemy dawać klej. Możemy poczekać, aż obeschnie chwilkę i zakręcamy. W tym wypadku będziemy mieć połączenie utwardzone nie w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu minut, a pełne to jest około 6 do nawet 24 godzin. To nawet przy stali nierdzewnej to utwardzanie następuje w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu nawet minut w skrajnych przypadkach oraz, co ważne, aktywator powoduje to, że możemy z kleju, który ma szczelinę 0,25, podciągnąć o 0,05 do nawet 0,1, czyli w skrajnych przypadkach możemy 0,35 grubości samego kleju uzyskać na gwincie. W tej wersji klejenie gwintów standardowych, gdzie mamy dodatek żelaza, czyli mamy jakąś stal na przykład, miedź, mosiądz, to tutaj wiązanie wstępne to jest około 15 minut, taka wytrzymałość ręczna, ale pełne to jest w granicach 12 godzin. Jeżeli będzie to gwint ten aluminiowy lub stal nierdzewna, ten czas się mocno wydłuża przy każdym z jakimkolwiek wersji kleju, no chyba że daliśmy ATK 11, czyli ten aktywator. Dobra, to teraz sprawdzimy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o złączenie. Ta śruba niestety nie, na razie nadal niezwiązana. Tutaj także mogę przekręcić. Tutaj mieliśmy aktywator. Już z odkręceniem nie ma problemu. Jest wytrzymałość na tyle, żeby odkręcić, muszę użyć śruby, znaczy kombinerek. I zobaczcie, jaka jest różnica w porównaniu z aktywatorem i bez. Ok. Zobaczcie, klej już w większości przypadków już związał. Oczywiście nie jest to pełna wytrzymałość. On będzie dochodził jeszcze przynajmniej godzinę, ale wytrzymałość wstępna, nie ma z tym problemu, już muszę użyć klucza. No i teraz zobaczymy te śruby. Jedną mamy z aktywatorem, drugą bez. Ręcznie tej nie mogę i tej też już nie mogę. Dobra, no to teraz kombinerki dla porównania. Nie. Nie, dobra. No to klucz. Ok, kluczem da radę odkręcić, ale już ciężko idzie. Ciężej. Teraz weźmiemy sobie ten. No i tutaj był aktywator. Zobaczcie, jak nie przytrzyma mocno, no to już mi się śruba kręci. Dobra, to jeszcze próbujemy zerwać. No tutaj już sama śruba miała, jest, no to zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy daliśmy aktywator. Przy tej śrubie, ja tutaj akurat nie mam z drugiej strony łebka, ale kręci mi się w kombinerkach. O, dopiero teraz ładnie chwyciło. Ok. Ale już odkręcenie sprawia trudności. Zobaczcie, Klej związany. Troszkę za mało kleju minimalnie dałem. Pamiętaj, jeżeli chcesz zakręcić tą śrubę i nie masz czasu nawet tych kilkudziesięciu minut na to, żeby wstępnie to złapać, bo musisz cokolwiek dalej montować, to zawsze użyj na drugą stronę aktywatora 11, żeby szybciej to skręcić i tak jak widzisz, widać różnicę między jednym zakręceniem a drugim. Ręcznie ja takiej śruby już nie mogę odkryć. Nie mogę już ruszyć.
Okej.
Czekaj, spróbuję. Już powinno pójść. Nie idzie. Nie mogę odkręcić.